Jeden z widzów, a dokładnie Krystian, jakiś czas temu zrobił horror w Robloxie i najlepsze jest to, że to był najbardziej lajkowany komentarz i dzisiaj sobie właśnie przetestujemy ten horror, zobaczymy, czy rzeczywiście jest straszny, czy raczej będzie to lipa, będę surowo oceniał. Znaczy, wiecie, o, czemu mam takie małe okienko? Coś się tutaj popsuło, ale zasady są niezmienne i dokładnie takie same. Dobra, będę musiał to szybko powiększyć. Okej, teraz powinno być lepiej i po pierwsze nie słyszę żadnej muzyki, ani żadnych dźwięków, więc trochę mnie to zastanawia. A po drugie, zasady są cały czas takie same, czyli najbardziej lajkowana gra z komentarzy wygrywa i po prostu ona pojawia się następnym razem, nieważne czy to jest gra płatna, czy darmowa, czy jaka. Jeżeli chcecie, śmiało po prostu opisujcie te gry, żeby na przykład zdobyć lajki innych, bo widziałem, że właśnie zaczęliście opisywać te gry, co naprawdę jest całkiem spoko, bo wiem mniej więcej, czego się spodziewać. Pull switch to start, click plus drag, a gdzie jest, a tu jest! Ej, zarąbisty to jest! Ty, podoba mi się ten motyw. Loading, skip loading, not recommended. Oczywiście nie będziemy tutaj nic kompletnie skipowali, tylko no mówię, pierwsza rzecz, która mi się rzuca w uszy bardziej, to brak jakiejkolwiek muzyki. Oczywiście, jeżeli przez całą grę nie będzie żadnej muzyki, to i tak wy będziecie mieli muzykę, bo podłożę po prostu jakiś fajny taki horrorowy ambiencik, ale mówię, chcę ocenić tą grę, wy też możecie, jeżeli na przykład nie macie żadnej gry do polecenia, to możecie ją ocenić od 1 do 10, chociaż wiecie, że to, że ktoś poświęcił czas na zrobienie gry w Robloxie, to już jest naprawdę połowa sukcesu. Sam chciałbym kiedyś zrobić jakąś grę w Robloxie. Może się to uda. W ogóle fajnie by było streamy na przykład prowadzić zrobienia gry w Robloxie. To byście mi pomagali na bieżąco i mówili, nie, to tak powinieneś zrobić, nie, to inaczej trzeba i tak dalej. Oho, dobra. Słuchawki są rekomendowane, żeby mieć najlepsze doświadczenia. Jokima! Uśmiech. O, ej, fajne. Ty, podoba mi się to. Chapter pierwszy. Ty, tu są chaptery normalnie. Okej. Zagubiony w labiryncie, tak się nazywa pierwszy chapter. Nie wiem, czy będę przechodził całość, bo tutaj sobie testujemy różne gierki. O, i mamy widok z góry. WASD, Interact Controls. Dobra, dobra, dobra. I czekajcie. No nie, nie słyszę w ogóle żadnej muzyki. Dobra, już wiem, dlaczego nie słyszałem żadnej muzyki, bo miałem wymutowanego Robloxa. Także to już jest wszystko jasne. Ty, tu są jakieś drzwi. Tak przynajmniej widzę. O, tu się zaczyna gierka, czyli mamy widok z góry. To jest, powiem wam, że takie dość nietypowe. A, jestem zamknięty. Click to exit. Dobra, <laughs> mogę sobie wejść. Halo? Okej, można sobie iść na przykład tutaj. Te drzwi wyglądają na zamknięte. Może jest jakiś klucz gdzieś w pobliżu. No to zobaczymy zaraz, czy będzie klucz. Mamy notatnik z jakimiś notatkami. Ziup, ale się wysuwa. O, tutaj coś jest. A, czy to jest światło? Wydaje mi się, że to jest po prostu światło. Czyli może na przykład ten klucz będzie w jakiejś z szafek? Uuu, w tym pierwszym pomieszczeniu mogłem sobie zapalić światło. Dobra, mamy tutaj jakiś kapelusz. Znaczy, fajne, to nie jest kapelusz. Tutaj... Ty, słyszałem coś. Nie ma sygnału. Okej, bo tu jest radio. Dobra, udało się zebrać klucz, także idziemy sobie zrobić. Ale kurde, nie wiem, czy widzieliście, tam ta gra miała chyba 5 lajków. No na pewno to nie jest gra, która zasługuje tylko na 5 lajków. O, otworzyliśmy drzwi. Tylko pytanie, czy to będzie... O!
Dobra, będzie straszne. Okej, przestraszyłem się tego, nie spodziewałem się tego. O, <laughs> to było głośno u mnie. To było bardzo głośno. Dobra, pójdziemy sobie troszeczkę dalej. Tutaj widzę, że mamy... Ej, te drzwi wyglądają jak żywcem wyciągnięte z dorsów. O, co to jest za miejsce? Okej, tutaj nie mogę. Czyli... Aha, czyli nie otworzę... Na razie tych drzwi. Ty, losowy telefon dzwoni? Halo? O, czy ktoś podniósł telefon? Czy jesteś też w labiryncie? Czekaj, musisz znaleźć tylko... Muszę iść. Okej, kiedy... Czekaj, stop missing... Nie baw się światłami. O, ty, dziwne, dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Okej, także ktoś do nas zadzwonił. O, mamy jakiś notatnik. Dzień siódmy w labiryncie. Nadal jakby wszystko jest ze mną w porządku. Oni kłamią. Bez snu, potwór. Słyszałem go, on słyszał mnie. Ja wiem, on wie. Jak go uniknąć? Musi stać, jeśli on wyjdzie, światła. Okej, czyli muszę może stać... <clears throat> Czekaj. Oj, nie podoba mi się to. Czy ten potwór mnie będzie słyszał? Dobra, tu jest światło. Mogę sobie przejść dalej. Ty, nie wiem, czego się spodziewać po tej grze, wiecie. No tak naprawdę wiem tyle i wiem tyle, co wy, ale podoba mi się to, że to nie jest kolejna gra, gdzie masz widok jakby, wiecie, zza postaci, tylko masz z góry. No jest to jednak mimo wszystko coś po prostu innego. Ty, ale nie ma tutaj żadnego potwora. Ławka w takim miejscu? Trochę dziwne miejsce na ławkę. Dobra, czy tutaj coś mamy? O, jakaś plama? Nie, to jest dywan. <laughs> To jest dywan. Waiting input. Dobra, potrzebuję kodu. Będę musiał wpisać kod, tylko trzeba będzie znaleźć gdzieś ten kod. Dziwnie kamera się zmieniła. Ej, to wygląda, jakby w tym korytarzu miało coś być. Okej, jednak nic nie było. To mi się w ogóle kojarzy z takimi starszymi gierkami. Muszę znaleźć sposób, aby dostać się tam na górę. A, no to skrzynka w takim razie. Dobrze, że przynajmniej postać powiedziała, bo szczerze mówiąc bym nie zauważył. A, mogę skakać! Ja mogę skakać, dobra. Zastanawiam się, co ten klucz odblokowuje. No to za chwilę zobaczymy, co ten klucz odblokowuje. Nie wiem, czemu jest tak dziwnie kamera tutaj zrobiona? No to... Ty. Czekaj, co to było? <gasps> Tu są drzwi! Dobra, już rozumiem, czyli tutaj były jakieś po prostu jakieś przejście. Ja, dobra, na farcie. Tak to bym krążył tutaj i nie wiedział, co mam zrobić. O, co to jest za miejsce? Mamy jakieś notatki i te notatki gdzieś mnie prowadzą. Dzień trzeci w labiryncie. Zauważyłem, że światła jakby gaszą się coraz częściej i częściej. Zaczynam powoli myśleć, że musi być coś jakby za mną. Czy chcę w to wierzyć, czy nie. Mógłbym przysiąc, że widziałem jakieś ruchy w cieniu, znaczy w ciemnościach, ale nigdy nie jestem na 100% pewien. Cienie mnie obserwują. Znalazłem... Ty, naprawdę to zrobił widz? W tym sensie to wygląda naprawdę dobrze, ta gra. Jakby Serio? To jest spoko. 5, 2, 3, 7, 1. To jest 5, 2, 3... Ja sprawdzę jeszcze raz ten kod, żeby nie było. 5, 2, 3, 7, 1. Tak. Czyli po prostu gościu powoli szaleje, nie wie, czy to, co widzi, to jest rzeczywistość, czy nie. <gasps> Hello. O! Okej, nic nie będzie za mną, prawda? Nic nie O, <laughs> dobra, chyba odpaliłem jakiś skrypt teraz, który sprawi, że będę miał małe problemy. Dobra, teraz 3, 5, 2, 3... Ej, nie pamiętam kodu, jaki był. 5, 2, 3, 7, 1? Coś takiego. Dobra, sprawdzę. Jeżeli 5, 2, 3, 7, 1. Jest! Dobrze. O, i odblokowało się przejście. I to jest dziura, tylko gdzie mnie ta dziura prowadzi? Oj, się trzęsie ekran <laughs> dość mocno. Powinienem tylko iść tam, jeżeli się upewnię, że wszystko mam. A, nie będę mógł wrócić. Nie no, mam wszystko, tak? No klucz zebrałem. Nie mam pojęcia, dokąd ten... A, nie, już wiem, dokąd ten klucz mnie prowadzi. O! I przejście się zablokowało. O, wygląda na to, że utknąłem. Będę musiał uważać na moje kroki. Okej. Mam nadzieję, że tutaj nie ma wskrzeszania się za Robuxy. Po prostu. Tylko jest, wiecie, normalna single player gierka i tyle. Uuu. Jakieś przejście. To są jakieś drzwi, tylko że tak, nie mogę ich otworzyć. No właśnie, te drzwi są po prostu zamknięte, więc idziemy sobie dalej. Tutaj mamy jakieś lampki. Tu jest jakiś O! Kliknąłem w coś, ale nie wiem, czy cokolwiek to tak naprawdę zmieniło. Tutaj można sobie wejść i mamy jakiś dziwny obraz. Tylko szkoda, że nie mogę sobie się przyjrzeć, co to dokładnie za obraz jest. Na razie poza tym jednym takim elementem jumpscare'owym, powiedzmy, że półka spadła, no to jest klimat, to na pewno, ale no nie jest to straszne, nie? I za chwilę pewnie tego pożałuję. Ty, gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Czy ja mogę tutaj coś zrobić, wejść na coś na przykład? Ty, mogę wejść. Ale nie, no nie będziemy psuli i bagowali mapki. Dzisiaj sobie byśmy przeszli pierwszy chapter. Nie wiem, czy on jest długi, czy nie. Tak, wiem, że te drzwi są zamknięte, także chodźmy. Może... Ty. Wydawało mi się, że coś słyszę. O, światło zapalone, nóż. Okej, mam wrażenie, że to mi się nie przyda. Tu mam jakąś notatkę, nie mogę niestety jej kliknąć i zobaczyć sobie. Bardzo ładnie są zrobione te wszystkie rzeczy tutaj. Dobra, i w ogóle to ma 5 epizodów, to naprawdę długo siedział nad tym. O, okej. Światło prawie zaraz zgaśnie w tym pokoju. Ja wiem, co się wydarzy. To światło zgaśnie i coś na mnie wyskoczy, prawda? A, albo i nie? Okej. Czy ja sobie słyszę jakieś kroki? Nie. Tu jest jakiś czerwony ten. O!
It's lurk in the dark, so it's probably best to avoid shadows. Aha! Czyli mam spróbować raz jeszcze. A gdzie będzie checkpoint? O nie, ja jestem w tym miejscu. Dobra, i teraz gdzie powinienem iść? Bo światło zaczyna coraz bardziej gasnąć. Biegnę sobie tutaj i może na przykład pobiegnę sobie od razu do kolejnego pomieszczenia. Okej, to za chwilę zgaśnie. A czy mogę wejść? Mogę wejść do szafki. Pyk. I czy ja będę to zaraz widział? O! Kliknij, aby wyjść. A, i światło przestało mrygać teraz. Ty, czyli tego tutaj nie ma? Tak można by było stwierdzić. A może ja popsułem właśnie grę? I wiem, że jak drzwi się otwierają, to to... O, dobra. <gasps> Chyba, że on jest tutaj. I czekajcie, czy ja mogę iść w lewo jakoś? Nie, nie mogę przejść w lewo. Przynajmniej nie widzę żadnego przejścia. Tutaj w prawo też nic nie ma, więc będę musiał na pewno wrócić. Znaczy, tak mi się zdaje, że będę musiał wrócić i iść w lewo, odbić gdzieś tam. Tylko że tam miałem informację, że nie mogę tego zrobić, a tutaj jeżeli sobie pójdę, a nie, to światło nie mryga. Cyk. O! Dobra, bip, rozumiem, rozumiem. Czyli to idzie do tego pomieszczenia teraz. Szybko, szybko, szybko. Otwórzmy sobie te drzwi, bo miałem tam informację, że jakiś metalowy, jak się drzwi otwierają metalowe, to wtedy ten potwór tak jakby idzie. Dobra, wróćmy sobie tutaj na chwilę do kuchni. Kurde, to jest trudniejsze niż myślałem, bo <laughs> spodziewałem się, że to będzie trochę prostsza gra. Dobra, i przejdźmy sobie i teraz chodźmy do góry. O, i tu są schody, czyli ja po prostu miałem przejść cały czas po prostu wyżej i mamy... O, jakieś odliczanie? Czy to jest koniec? Czekaj, czy przeszedłem pierwszy właśnie epizod? Albo i nie? Nie wiem, no zaraz zobaczymy. Bo winda gdzieś mnie... O! Mogę się oglądać. Czyli ja byłem na 15 piętrze, a teraz jestem gdzieś w dół. No, na razie mało tych strasznych elementów. Jeżeli to ma być horror, to no po prostu za mało. Poza tym, że raz się tam przestraszyłem, wiecie, na samym początku, to troszeczkę za mało, ale fajnie się gra. No, do tego zmierzam, że mimo tego, że to nie jest jakieś tam straszne... Oho, pierwsze piętro. Ty, teraz jestem z... A, okej. Teraz byłem. Czy ktoś podniósł telefon? Okej. Przepraszam, że nie mogłem albo nie mogłam pomóc następnym razem. Rozejrzę się, będąc przy telefonie i może być gdziekolwiek. A ta rzecz nadal tutaj powinna być. Okej, nie widziałem jej przez jakiś czas. Dobra, a chodzi o tego potwora jakiegoś albo coś w tym stylu. O! Ty. Kolonist 414 Amy Doyle. Dobra, pójdę sobie tutaj zobaczyć. O, mamy jakiś tam... I see you in there. Widzę ciebie tam. No, czyli w tym miejscu mnie widzi. Dobra. Tutaj nie widzę, żebym mógł cokolwiek zrobić. Ale ta fabuła, powiem wam, że jest dziwna. Czekaj, czy coś wyskoczy na mnie teraz z tych drzwi? Nie. <laughs> W ogóle ta kamera czasami tak dziwnie się bardzo zachowuje. Widziałem go! Widziałem jego oczy.
On mnie obserwuje chyba. Tak, na pewno mnie obserwuje. Dobra, tutaj nic nie ma. Czyli nie zgasisz światła, prawda? Nie zgasisz, mogę sobie iść dalej. Dziękuję bardzo. Ty, jaki to jest labirynt! Gdzie ja mam w ogóle iść? Czy ja idę w dobrą stronę? Czy ja nie powinienem po prostu iść gdzieś indziej? Nie, no... Okej, tutaj jesteś, dobra. To ja sobie idę w to miejsce. O nie, czyli mamy kolejne pomieszczenie, które działa dokładnie tak samo. O, telefon dzwoni. Dobra, zobaczymy, <laughs> czego się teraz dowiemy. O, to jest kod Morsa. Niestety nie znam kodu Morsa, więc jedyne, co mogę zrobić, to po prostu <laughs> iść dalej i szukam teraz jakiejś karty. Czy ja mogę skoczyć? Tam widzę w ogóle, że jest przejście jakieś na dole, ale czy ja chcę ryzykować i jeszcze raz to przechodzić? O, dobra, mamy kartę. Zastanawiam się, co to odblokowuje. No ja wiem, co to odblokowuje, bo już sobie pobiegałem po prostu po tym kolejnym labiryncie. I z jednej strony podoba mi się to, że tak naprawdę nic nas za bardzo tutaj nie goni, bo nie lubię takich gier, gdzie dają ci etap, labirynt i pozbieraj 8 kartek w tym labiryncie. To jest takie dla mnie średnie. O, Note Finder 4682. Jeśli jakiś kolonista tam się przedostanie, dobra, 4682, to jest w ogóle kod, który musimy gdzieś wpisać. Znowu telefon dzwoni. Czy to będzie znowu kod Morsa? Okej, otworzę te drzwi, po prostu czekaj, po prostu tam czekaj. Ty! Mamy w końcu. To jest jakieś główne... Czekaj, wyłączyłem coś? Czy ja powinienem to wyłączać? Czekaj, znowu coś wyłączyłem. <laughs> Ojejku, przepraszam. <laughs> Ale po prostu jakiś pyłek albo coś takiego. To może być nasza szansa na ucieczkę. Napisy powiem wam, że są bardzo szybko. I to mam jeszcze wyłączyć. Dobra, wyłączyłem wszystko. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy nie. Pewnie pomyliłem się. Jestem prawdziwy, jestem prawdziwy. To jest tylko jakiś... O, to jest jakiś trik. Ty, co to jest? Co jest w tym miejscu? Wow, teraz z innej perspektywy to widzę. Czekaj, czy ja się wydostałem z tego dopiero? I to było wszystko moim na przykład snem albo coś takiego? Nie wiem, dziwne. Naprawdę dziwnie to wygląda. Mogę przejść sobie tutaj i... Good ending! Dostałem good ending. Dostałem odznakę z good endingiem, ale... <laughs> W jakim sensie to jest good ending, jeżeli tak naprawdę nic się nie wydarzyło? O, tutaj mamy coś na komputerze. Ty, no to jest dziwne. 4, 6, 8, 2, już sobie sprawdziłem i... O, jest! Przyznano dostęp. Okej, przyznano dostęp do czego? Mam kliknąć? Jest klucz! O, co ja tutaj odpaliłem? O! Czy ja to wysadzam? Okej, zaraz się przekonamy. <laughs> Ty, nie mogę tutaj przejść. Dobra, to by było to miejsce. Tutaj też te drzwi są zamknięte. No i siedzę tak od 5 minut, kompletnie nic się nie wydarzyło, więc nie mam pojęcia, co muszę zrobić. Przeklikałem wszystkie przedmioty, jakie tutaj były i nic kompletnie się nie wydarzyło, więc może to jest zakończenie takie, wiecie, że ciebie nie wywala z gry, tylko masz sobie tutaj zostać. Trudno mi powiedzieć, czekam na kolejne komentarze z kolejnymi lajkowanymi grami. Spoko, spoko horror od widza, ale w sumie nie nazwałbym tego horror, tylko taka gra klimatyczna, bo czy to było straszne? Poza tym, że na początku się wystraszyłem, no to powiedziałbym, że nie.